Siemaneczko widzowie, dzisiaj pokażę wam, jak ubrać dwie rzeczy na twarz. Jak wiecie, jak klikniemy sobie, na przykład chcemy, żeby były okulary, na przykład taką maskę na twarzy była, to jak klikniemy, no to wtedy okulary się odznaczają i jest tylko jedna. I wiele ludzi myśli, że tak się nie da, ale no są w błędzie, bo niestety da się założyć te dwie rzeczy naraz, a nawet trzy. Więc co trzeba zrobić? Ten pomysł zaczerpnąłem od mojego widza pod ostatnim filmem, bo sam tego nawet nie wiedziałem, więc postanowiłem nagrać odcinek, jak już wiem, to żeby inni też wiedzieli. Więc jak chcecie założyć jakąś rzecz, żeby była jeszcze druga, to musicie yy, kliknąć sobie o, otwórz w nowej karcie. Tam sobie wybieracie, wybieracie sobie, jaką chcecie mieć drugą rzecz założoną. Na przykład ja chcę, żeby było to i te okularki. A wy tam co chcecie. Klikacie to i przekierowuję was na taką stronę, gdzie to kupiliście. I teraz robicie sobie takie coś. Tutaj na górze macie takie literki. To jest I D tych waszych przedmiotów. To tak samo działa jak na przykład jak odpalacie muzykę do Robloxa, na przykład w takiej grze, to też musicie ją najpierw skopiować tutaj i to jest po prostu te cyferki potrzebujecie, żeby to zrobić. I teraz dzieje się cała magia. Zjeżdżacie sobie na dół i tutaj pod, sam, pod końcem tutaj waszych przedmiotów macie takie coś jak Advanced, czyli za, opcje zaawansowane. I tutaj macie takie numerki, czyli I D tych różnych rzeczy, ale nie ma tutaj tych okularów, więc robicie sobie tutaj na nowy, klikacie y, kontrol V, albo, albo jak lubicie, to możecie tak i tutaj możecie sobie wkleić. Ja polecam kontrol V, bo jest po prostu szybciej i też można kontrol V używać w grze. Bo w grze nie można tak normalnie prawym przyciskiem i tam jest wklej. I dajemy save. Jeszcze raz save. I jest, y, zapisało się. No i patrzcie, i teraz mamy maskę i mamy okulary. Więc no, fajnie to wygląda. Zawsze się trudziłem <laughs> od dwóch lat, jak to zrobić, ale nareszcie no jeden widz powiedział, jak zrobić, żeby to założyć.
Bo kupiłem tą maskę, chciałem tak, żeby to było razem. No i tak, nie wiem, chyba ona z rok już le leży w tej mojej szafce i, i, i prawie jej nie zakładam, bo nie mam jak. Ale teraz, teraz fajnie wszystko wygląda. Ja bym w sumie jeszcze może bym zmienił yy, ten. No. Yy, jak to się nazywa? Yy, ja bym zmienił twarz. I teraz to w sumie mogę jakąkolwiek twarz, bo nawet teraz nie widać jej, bo przedtem to widać był ten uśmiech. Ale nareszcie możecie sobie założyć dwie rzeczy na jeden, na, na jedną kategorię jakby. No i koks to działa. Polecam ten sposób, jak ktoś nie wiedział. Jeszcze raz dziękuję, że podpowiedziałeś mi. A ja się z wami żegnam. Trzymajcie się i na razie. Hejos.